Wstępuje z nieba, nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, zobaczy to każdy z nas. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, uwielbi go cały świat, wszyscy razem, wszyscy ludzie, klaszczą dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa, wielka radość na Syjonie, Król wstępuje z nieba, nieba, hej, wszyscy ludzie, klaszczą dłonie, cała...
Moi drodzy, witam Was serdecznie. Przedostatni dzień naszej drogi, naszego pielgrzymowania. Znajdujemy się na postoju. Za chwilę rozpoczynamy dłuższy odcinek drogi do Kłobucka, gdzie spotkamy się z naszym niezastąpionym kołem przyjaciół pielgrzymów, ci, którzy nas odwiedzają na trasie, którzy nas karmią, którzy nas potem wspierają w drodze do Częstochowy. Widzicie, dzisiaj mam towarzysza. Jest to laska, którą otrzymałem od mojej grupy, ponieważ przewodnik ma problemy z kręgosłupem, to żeby lepiej szedł, lepiej przewodzić, jak prawdziwy pasterz dostał laskę. Dlatego nie ustajemy, jesteśmy pełni entuzjazmu, pełni energii. Módlcie się za nas, łączcie się z nami w modlitwie. Jeżeli możecie, zapraszamy Was jutro do Częstochowy, byśmy wspólnie właśnie dzielili się tą radością ukończenia pielgrzymki. Pozdrawiam Was.